Cześć, jestem krea MAX, czyli człowiek, który pobudzi wasze zmysły i umysły w kierunku kreatywnego i nieszablonowego myślenia. W dzisiejszej produkcji chciałbym wam przedstawić wspaniałą charakteryzatorkę o wielu twarzach. Dosłownie. Mowa o Karczaku,
Hejka!
którego fanpage macie w opisie. Tak więc co, bez zbędnego przedłużania przechodzimy do drugiego kreatywnego kremu. Tak więc pytania. Kiedy zaczęłaś swoją przygodę z charakteryzacją i jakie były jej początki?
Samą charakteryzacją, taką typową charakteryzacją zainteresowałam się jakoś w gimnazjum, ale nie robiłam tego tak masowo, że tak powiem, jak robię to teraz, ponieważ dużo osób nie podobało się to, dużo osób się ze mnie wyśmiewało, więc w sumie nie chciało mi się tego robić, a jak już jakąś charakteryzację robiłam, to tak chowałam to do swoich kolekcji, nigdzie nie publikowałam. Można niektóre zdjęcia znaleźć na Instagramie, jakieś tam charakteryzacji palca, takich krwawych charakteryzacji, ale to było naprawdę takie początki początków. A jeżeli chodzi o makijaż, to makijaż lubiłam już od dziecka, od dziecka podbierałam kosmetyki mojej mamie i od dziecka jakiś tam próbowałam makijaż.
Ile w sumie zrobiłaś już charakteryzacji?
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, ile zrobiłam charakteryzacji. Myślę, że około 50, może więcej. Nie mam pojęcia, nigdy tego nie liczę.
Jak długo zajmuje ci scharakteryzowanie się?
To zależy od charakteryzacji, od stopnia trudności charakteryzacji, stopnia złożoności, bo charakteryzacja potrafi zająć mi godzinę, ale charakteryzacja potrafi mi zająć 3 godziny. Wszystko zależy od tego, jak dużo jest na przykład naklejania albo sklejania twarzy. Wiadomo, że przy tych krwawych charakteryzacjach jest troszkę więcej czasu, bo klej musi wyschnąć, lateks musi wyschnąć i to wszystko schnie dość długo.
Masz jakieś rady dla początkujących?
Nie wiem, czy mam jakieś rady do początkujących. Na pewno się nie poddawajcie, ćwiczcie, dużo czytajcie, dużo oglądajcie zdjęć. Polecam bardzo serdecznie Instagrama. Ogólnie na Instagramie obserwuję praktycznie wszystkich charakteryzatorów, jakich mógł świat wymyślić. Oczywiście tych takich, że tak powiem, lepszych, bo jeżeli ktoś zrobił jedną charakteryzację na milion zdjęć na Instagramie, to podziękujemy. Dużo polecam oglądać filmów i ogólnie interesować się tą charakteryzacją i ćwiczyć dużo.
Czego używasz do wykonania swych twarzowych Dzieł?
Stereotyp na temat makijażu i charakteryzacji mówi, że potrzeba jakichś profesjonalnych produktów, że nie zrobisz nic z takimi rzeczami, które znajdziesz pod ręką. Nie. Ja używam wszystkiego tego, co znajdę w swojej szafce, co znajdę w swoich pudełkach, gdzie trzymam rzeczy, czyli między innymi na przykład klej. Zamiast, nie używam lateksu, takiego typowo lateksowego, ale używam na przykład magika. I to mi zastępuje lateks, ponieważ magik jest na bazie lateksu. Więc tak, więc używam takich prostych rzeczy, które znajdę pod ręką, na przykład do malowania twarzy. Czasami używam farb do twarzy, ale często używam akryla, który nie jest typowo farbą do twarzy. Używam chusteczek higienicznych, wacików kosmetycznych. Wszystko tego, co znajdę pod ręką. I coś chciałam jeszcze powiedzieć, ale nie pamiętam co. Nie wiem. I taśmy klejącej. <laughs>
Najbardziej szalona i kreatywna rzecz, jaką zrobiłaś w życiu, to...
Nie wiem, czy mam powiedzieć jedną szaloną i jedną kreatywną, czy to ma być i szalona, i kreatywna jednocześnie, więc powiem może, nie wiem. Najbardziej szaloną rzecz, jaką zrobiłam do tej pory, myślę, że to było na dni otwarte w mojej szkole. Chodzę do liceum plastycznego, więc tam jak są dni otwarte szkoły, to staramy się przygotować coś, co zareklamuje naszą szkołę, czyli coś artystycznego. Więc ja sobie wymyśliłam, że przebierzemy całą klasę za jakieś postaci historyczne, postaci z obrazów. Tak podpowiem, to było przed Vincentem van Goghiem. Więc zaproponowałam ten pomysł, ale wszyscy byli jacyś tacy sceptyczni, bo kto nam będzie robił makijaż i tak dalej. Ale ja postanowiłam, ej, zrobię to. I pomalowałam się cała na biało, włosy, tutaj wszystko, cała na biało, białą farbą do ściany, tak? Farbą do ściany, nie farbą do twarzy, do ściany. Już jak był końcówka, to swędziało bardzo, ale no nieważne. Pomalowałam się całą farbą do ściany, zrobiłam się na rzeźbę i poszłam tak do szkoły, tylko że do szkoły zawiozła mnie mama, ale wracać musiałam już pociągiem. Więc taka cała na biało, jeszcze w czarnym płaszczu, bo to była jesień jakoś, znaczy to nie była jesień chyba, ale to było po prostu zimno. Cała na biało, w czarnym płaszczu z kapturem, długim czarnym płaszczu z kapturem, szłam przez miasto, poszłam do restauracji, usiadłam sobie, wypiłam kawę, cała na biało. Wszyscy ludzie na mnie patrzyli, zastanawiali się, co się dzieje, pytali się, z jakiego to przedstawienia się urwałaś, ale ja mówiłam, że to tylko dni otwarte w plastyku. I jechałam tak pociągiem, więc mi się wydaje, że to jest najbardziej szalona rzecz, z jaką zrobiłam, taką, którą pamiętam i taka, która dotyczy charakteryzacji. A jeżeli chodzi o coś kreatywnego, to wydaje mi się, że wszystko, co robię, jest w jakiś sposób kreatywne, więc wszystko, co robię, jest w jakiś sposób kreatywne i wszystko jest jakieś kreatywne.
Którzy uważają, że bardziej kreatywna jest laleczka voodoo, a inni powiedzą, że ej, bardziej kreatywny jest Chopin.
Jak ci się odpowiadało na pytania?
Bardzo fajnie, bardzo, ja uwielbiam opowiadać o swojej pasji, odpowiadać na pytania dotyczące swojej pasji, uwielbiam ogólnie mówić o tym, co robię, więc dla mnie to super, bardzo super, bardzo się cieszę w ogóle, że mogłam wziąć udział w tym programie, w tym projekcie i wchodźcie do mojego Instagrama. <laughs> Nie, dobra, może się nie będę reklamować, ale mam nadzieję, że gdzieś tam linki, wiecie, w opisie coś. Bardzo dziękuję, że mogłam wziąć udział w tym programie i mam nadzieję, że jeszcze inne takie projekty będą, bo bardzo było fajnie.
To były pytania, a teraz czas na wiadomości. W dniu, w którym to nagrywam, jest już prawie 60 subskrypcji. Za wszystkie wam bardzo serdecznie dziękuję i pamiętajcie o naszym celu do końca roku. Ja jestem krea MAX, to był Kreatywny Krem, ze mną była Karczak, a my widzimy się w kolejnych kreatywnych produkcjach.
Pa, pa!